Zarówno w literaturze, jak i w opinii większości rolników jesień jest najlepszym terminem na przeprowadzenie zabiegu odchwaszczania. Dlaczego tak jest? Jesienią chwasty konkurują z rośliną uprawną o wodę i składniki pokarmowe. Ale czy aby na pewno jest to główny powód? O tym właśnie porozmawiamy dzisiaj z ekspertem firmy Elvita. Panie Ryszardzie, czy jesień jest najkorzystniejszym terminem odchwaszczania ze względu na to, że roślina uprawna konkuruje z chwastami o dostęp do wody i składników pokarmowych?
Dobre pytanie. Proszę Państwa, jeśli chodzi o pierwszy człon pytania, to tak, jesień to na pewno najkorzystniejszy termin wykonania zabiegów herbicydowych w zbożach. Jednak uwarunkowanie powodami takimi jak konkurencja o wodę i o składniki pokarmowe nie do końca.
Co zatem powoduje, że zboża odchwaszczane jesienią najczęściej lepiej plonują?
Jeśli chodzi o konkurencję o wodę i o składniki pokarmowe, w okresie jesiennym nie jest ona praktycznie zauważalna. Mamy na polu wysiane nawozy, czyli w dostatku w całości PK, również znajduje się azotu glebowego trochę, także małe rośliny w zupełności skorzystają z tych zasobów. Jeśli chodzi o wodę, jesień jest okresem o dużej ilości opadów i tutaj też tej konkurencji o wodę nie ma, a potrzeby, jeśli chodzi wodne, tych małych siewek czy roślin w późniejszym okresie już nie są takie duże. Także to nie ta konkurencja powoduje obniżki plonu. Powiem tak, dlaczego zabiegi jesienne? Przede wszystkim chodzi o inne rodzaje konkurencji. Jest to konkurencja o światło i o przestrzeń. Jeśli chodzi o światło, dlaczego? Proszę Państwa, okres jesieni jest już okresem, kiedy mamy mało, mało słońca. Tak samo jeśli mamy duże zagęszczenie chwastów na plantacji, występuje ta konkurencja właśnie o przestrzeń. Z tym wiąże się to, że rośliny w sytuacji, kiedy jest na zewnątrz dużo chwastów, wytwarzają bardziej etiolowane liście. Nie budują odpowiednio systemu korzeniowego, który warunkuje dobre przezimowanie. Na tym powinniśmy się skupić, żeby zbudować system korzeniowy, żeby dokrzewiły się rośliny, a wtedy jest to możliwe tylko, jeśli nie występuje właśnie konkurencja o te światło i przestrzeń ze strony chwastów.
Rolnicy często zwracają uwagę na fakt, że wiosną mają problem, żeby znaleźć odpowiedni termin pod kątem warunków pogodowych na przeprowadzenie zabiegów odchwaszczania, bo ciężko jest im znaleźć tak zwane okno pogodowe. A jak ta sytuacja wygląda jesienią?
Zdecydowanie korzystniej, jeśli chodzi o zabiegi jesienne, proszę Państwa, mamy praktycznie 2 miesiące, kiedy możemy wykonać te zabiegi. Praktycznie większy dobór środków, substancji aktywnych, także łatwiej nam trafić właśnie w chwasty. Wiosna jest niekorzystnym okresem z tego względu, dlatego że często występuje tylko kilka dni, tak jak to było w roku bieżącym, kiedy możemy te zabiegi odchwaszczania wykonać. Nie ma tej ilości substancji aktywnych, ani mechanizmów tych substancji, które do końca zwalczają nam chwasty.
To właśnie pokazuje sytuacja pogodowa sprzed kilku lat wstecz. Jesienią było dużo lepsze warunki na przeprowadzenie zabiegów niż wiosną.
Dlatego zabiegom jesiennym mówimy tak, z tych względów, o których wcześniej wspomnieliśmy.
A które gatunki chwastów są szczególnie uporczywe w zbożach ozimych?
Jeśli chodzi o chwasty, podzielmy je sobie na dwie grupy, jedno- i dwuliścienne. Jeśli chodzi o jednoliścienne, to najbardziej ekspansywnym, trudnym do zwalczenia chwastem jest miotła zbożowa. Do tego dochodzi też wyczyniec. Poza tym inne trawy również zaczyna się ich ekspansja. Są to życice czy stokłosy, jak również tonka wonna, tonka oścista. Jeśli chodzi o chwasty dwuliścienne, takie najbardziej uciążliwe chwasty to chwasty piętra wyższego, czyli przytulia czepna, chwasty rumianowate, chaber czy mak polny, ale również musimy się liczyć z tym, że duże problemy stwarzają nam chwasty piętra dolnego, jak przetaczniki czy gwiazdnica pospolita.
Wspomniał Pan o dużej inwazyjności miotły zbożowej. Z czego wynika tak duża szkodliwość tej rośliny?
Jeśli chodzi o miotłę, proszę Państwa, ona występuje praktycznie na 80% gleb Polski. Miotła jest rośliną, która kiełkuje zarówno jesienią, jak i wiosną. Bardziej uciążliwym chwastem jest ta forma jesienna, z tego względu, że już w sytuacji, kiedy na jednym metrze kwadratowym powierzchni mamy od 10 do 15 roślin, mamy tu już do czynienia ze szkodliwością, progiem szkodliwości ekonomicznej i dochodzi do znacznej obniżki plonu.
Jak zatem, Panie Ryszardzie, zaplanować zwalczanie chwastów, żeby zminimalizować ryzyko ich uodpornienia?
Jest to prosta zasada. Przede wszystkim rotacja środków chemicznych, substancji czynnych tych środków, jak również zmiana grup substancji. To jest bardzo ważny problem. Firma Elvita proponuje nowatorskie, bardzo dobre rozwiązanie Areapak Total Pro. Cóż to jest za produkt? Proszę Państwa, dwa produkty, trzy substancje aktywne. Miotła nie ma odporności na te substancje, co jest bardzo istotne.
A z czego wynika tak wysoka skuteczność tego pakietu?
Udało mi się znaleźć roślinkę komosa biała w stadium nieco wyższym, jak powinniśmy pryskać, ale żeby było dla celów diagnostycznych i takich, powiedzmy sobie, żeby Państwu wytłumaczyć, jak działa Areapak Total Pro, pokażę właśnie na tej roślinie. Przez jakie części? Praktycznie w każdym etapie wzrostu Areapak Total Pro dociera do rośliny. Już poprzez pęczniejącą okrywę nasienną substancje dostają się do rośliny. Następnie system korzeniowy, już korzonek zarodkowy, który pokazuje się wychodząc z ziarniaka, zostaje po prostu uszkadzany. Dalej korzenie. Młode korzenie rośliny również pobierają substancje zawarte w tym produkcie. Bardzo delikatnym miejscem przyczyniającym się do dobrego zwalczania jest hipokotyl, część podliścieniowa chwastu. Jest to bardzo delikatna część, gdzie nie ma komórek okrytych grubą warstwą kutikuli. Dalej liścienie, również podatne miejsce do absorpcji substancji chemicznych oraz pierwsze liście. Skuteczność działania pakietu potwierdzono w naszych badaniach polowych.
A czy mógłby Pan o tych doświadczeniach coś więcej powiedzieć?
Generalnie chodziło o to, jak zareaguje, jaka będzie skuteczność pakietu w sytuacji różnej gęstości siewu. I okazuje się, że zarówno przy obsadzie 400 roślin na metrze kwadratowym, czyli wysiewie około 145 kg nasion, jak również przy obniżonej obsadzie około 80 roślin, gdzie wysiewaliśmy 35 kg materiału siewnego, okazało się, że skuteczność była bardzo dobra zarówno na jednym, jak i na drugim poletku.
A czy tak długi okres działania nie oznacza jakichś ograniczeń uprawowych w kolejnym sezonie?
Areapak Total Pro jest produktem, który nie ogranicza nam zasiewów w kolejnych latach. Swobodnie można planować strukturę zasiewów i tutaj nie musimy obawiać się ujemnych skutków działania tego produktu.
Super, dziękuję Panie Ryszardzie bardzo za spotkanie i za tą wspólną rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jesień jest najkorzystniejszym terminem na odchwaszczanie zbóż ozimych, nie tyle ze względu na konkurencję chwastów z rośliną uprawną o wodę i składniki pokarmowe, co uniemożliwienie prawidłowego rozkrzewienia powodującego spadek plonu.